Bum! Mistrz relaksu odkrywa sekrety masażu. Witam serdecznie na naszych widzów. Dzisiaj mamy wyjątkowego gościa, prawdziwego eksperta w dziedzinie sztuki odprężenia. Prosimy o, o brawa dla, dla mistrza relaksu. Czy mógłbyś, czy mógłbyś powiedzieć, dlaczego masaż to coś więcej niż, niż tylko chwilowy relaks?
Oczywiście, masaż to prawdziwa symfonia dla naszego ciała i umysłu. Wyobraź sobie, że twoje ciało to orkiest- orkiestra grająca koncert. Masaż to dyrygent, który pomaga wszystkim instrumentom grać w harmonii.
Brzmi fascynująco, ale słyszeliśmy, że masaż potrafi poprawić krążenie krwi. Jak to się dzieje?
Dokładnie tak. Można to porównać do ruchliwej autostrady. Dzięki odpowiedniemu masażowi tworzymy filtr zielonego światła, który pozwala krwi płynąć szybciej i bardziej efektywnie, dostarczając tlen niczym kurier ekspresowy.
To brzmi niesamowicie. A co ze stresem? Jak masaż pomaga nam z nim walczyć?
Stres to taki nieproszony gość w, na, w, w naszej imprezie życiowej. Masaż to jak wikidajło, które grze, grzecznie, ale stanowczo wyprasza go za drzwi, pomagając naszym mięśniom i umysłowi znaleźć odpowiednie odprężenie.
Nie wiedziałem, że masaż może mieć tak wielkie korzyści. Słyszałem też, też, że wspiera układ limfatyczny. Co to znaczy dla naszego organizmu?
Dokładnie tak. Układ limfatyczny to, to taka ekipa sprzątająca naszej wewnętrznej rezydencji. Masaż stymuluje ich pracę, dzięki czemu toksyny wychodzą szybciej niż nieproszeni goście z, z, z nudnej imprezy.
To brzmi jak, jak coś, co każdy powinien spróbować. Ostatnie pytanie. Jakie są jeszcze inne korzyści regularnego masażu?
Przy regularnym masażu twoja skóra zyska elast- elastyczność godną gimnastycz- gim- gimnastyczki, a zakres ruchów dorówna akro- akrobatom z cyrku. To inwestycja w siebie, która zwraca się, się bardzo szybko i z nawiązką.
Dziękujemy mistrzu relaksu za te inspirujące słowa. Czas zadbać o nasze, o nasze ciała i umysł. Macie może jeszcze jakieś pytanie do, do mistrza? Jeśli tak, zo- zostawcie komentarz, a mistrz odpowie w następnym spotkaniu. Do zobaczenia!